Postygnie zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort wycyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z Wandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał.
Znów ucieka gdzieś, a za nim, a, a za nim biegnie jego mama i woła, coś zdenerwowana, a za nią tata. Biegną, sapie, krzyczą, niech no ja cię złapię. Za nimi babcia, tuż obok cioci i piszczą, Grzesiu, ty się spocisz.
Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, wąsa szlafrok, palto, maca. Kelner krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, szuka wszędzie, parska sapie. Szuka w piecu i w kominie, w lisiej dziurze i w pianinie. Nagle już podłogę chce zrywać, już policję zaczął wzywać.
Czarno ma skórę ten nasz koleżka, uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci, figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy, Bambo, łobuzie, a Bambo czarno nadyma buzię. Mama powiada, napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka.
Panie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak wieni, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Jeszcze na to kalarepka, coś na rzepę, a jest rzepka. Niech po brzuchu rzepę klepie, jak tam rzepo, coraz lepiej.
Czek wędliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, A na tym robaczku zielony kupraczek powiada robaczek i dziadek, i babka, i ojciec, i matka latają wciąż jak W Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki, ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, w soki figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bambo łobuzie, a Bambo czarno zadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo małe ucieka.
Gowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie Koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka, spójrz na rzepę, ta jest krzepka.
Stała w kącie stała i tak wciąż opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to już powiem. Raz literki wabecadle chciały się zabawić i kłóciły się za jaje, jakby się ustawić. A krzyczało, chcę być pierwsze, ale to nie chciało. Cejdę z nim wiersze, epos wleciało. Otoczyło się, toczyło, aż na ławę spadło. Taką miejsce się godziły całe abecadło. Nagle głosik taki, cicho mi w tej chwili, marsz literki zaczęły.
Grubiutkie i okrąglutkie, ledwo je noszą ich nóżki krótkie. Jak trudno unieść ten wielki ciężar, muszą się nóżki bardzo wtężać. Lecz w każdym stadzie zdarzyć się może to, co zdarzyło się idzie na basen, na aerobic. Lecz trzeba z waszym wyglądem zrobić. Do kosmetyczki pójść, do fryzjera, tak się zaniedbać, toż to afera.
Żadnych papier nie zawinął, bo mu nagle papier zginął. Dzień był ciepły, w teczce ciasno wypłynęło z bułek masło. I na książki gęsty tłuszcz zrobił tysiąc plam i już.
To czy to, dwie kokardy wziąć czy sto, spodnie w kratkę czy też w kropki, zamiast butów może wrotki, tak się męczę, tak się staram. Wkładam cztery bluzki na raz, do żurnala ciągle zerkam. Lepiej może pójść w lakierkach albo w bluzce od piżamy.
Albo w nowej sukni. Czy na żółtym kapeluszu mam posadzić kota z pluszu? Wszystko to za długo trwa. Zegar bije raz i dwa. Już przyjęcie się skończyło, a mnie wcale tam nie było.
Mam w oczach i we włosach, złość wyłazi mi uszami i rozmawiać nie chcę z wami. A dlaczego? Nie wiem sama. Nie wie tata, nie wie mama. Tupię nogą, drzwiami trzaskam i pod włos kocura głaskam. Jak tupnęłam lewą nogą, nadepnęłam psu na ogon. Nawet go nie przeprosiłam. Taka zła okropnie byłam.
To straszny ciężar. On niczego nie potrafi, nie naprawi drzwi od szafy, gwoździa w ścianę nie przybije, dzieciom różków nie umyje i nie pomaluje płotu. Ileż ja mam z nim kłopotów. Pójść na spacer nigdy nie chcę, bo go grunt podeszwy łechce. Kiedy woda z kranu kapie, on kropelki w sitko łapie.
Iść, a piesek nie chce. Usiadł sobie pod topolą, piszczy, że go łapy bolą. Ja usiadłam, a on wstaje. Co to znowu za zwyczaje? Już gonimy kota w łaty. Kot jest gruby i pyzaty. Jakaś pani na nas krzyczy, psisko ciągnie mnie na smyczy. Przestań, wołam, przestań, wrzeszczę, lecz wciąż biegnę, choć już nie chcę.
Panieneczka widzi żuka, czego pan tu u mnie szuka? Skoczy żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: stań biedronko, wyjdź biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o tworączkę.
Tak refren w mojej piosence. Kocham cię, mamo, za twoje bajki o kocie, który nie palił fajki. Kocham cię, mamo, bo serce twoje bije tak samo jak serce moje.
Potem dać je tobie słociste i gorące. Słoneczko jest daleko, ale się nie martw, mamo, narysowałam drugie. Jest takie samo, teraz cię wycałuję, jak mogę najgoręcej, bo tak cię kocham, że aż nie można więcej. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może też. I nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może też. I nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Wchodzimy na scenę.